W którym momencie przestałeś być właścicielem własnego życia? Nie odpowiadaj jeszcze. Pomyśl, bo pewnie to nie stało się nagle. To nie była wielka decyzja, zdrada, ani konkretna trauma. To było coś subtelniejszego. Zaczęło się, gdy mówiłeś tak, choć chciałeś powiedzieć nie. Gdy oddawałeś swoją energię, swój czas, swoją tożsamość, by się dopasować, by zostać zaakceptowanym, by uniknąć konfliktów. To wtedy pozwoliłeś innym definiować, czym jest sukces, czym jest miłość, czym jest szczęście. A ty posłuchałeś. Nie jesteś słaby, po prostu śpisz. Ale każdy dzień, w którym się nie zatrzymujesz, nie zadajesz sobie pytań, nie wracasz do siebie. To dzień, w którym pozwalasz światu pchać cię w życie, którego sam nie wybrałeś. I co gorsza, przyzwyczaiłeś się do braku spełnienia, do braku kierunku, do życia, jakby spokój, godność i cel były luksusem. Ale nimi nie są. Ten film nie ma mówić ci tego, co chcesz usłyszeć. To krzyk, byś się obudził, byś wziął odpowiedzialność, byś w końcu stał się właścicielem swojego umysłu, swoich działań i swojego losu. I dlatego wrócimy do tego, co istotne. Nie potrzebujesz pustych frazesów. Potrzebujesz zasad. Stoicy to rozumieli, żyli w chaotycznym świecie jak my, ale nie poddawali się temu chaosowi. Panowali nad tym, co naprawdę mogli kontrolować, nad sobą. Dziś dam ci 10 stoickich zasad, które możesz zacząć stosować od zaraz. Ale nie słuchaj ich jak ładnych słów. Słuchaj ich jak ostrzeżeń. Bo jeśli dziś nic nie zmienisz, twoje życie dalej będzie należeć do wszystkich, tylko nie do ciebie. Lekcja pierwsza. Przestań prosić o pozwolenie, by być sobą. Jeden z największych błędów, jakie popełniamy, to czekanie na aprobatę, by żyć autentycznie. Szukamy zewnętrznych znaków, które potwierdzą to, co czujemy, co myślimy, co chcemy zrobić. Ale dopóki prosisz o pozwolenie, by być sobą, nigdy nie będziesz wolny. Marek Aureliusz powiedział: największe zwycięstwo to pokonać samego siebie. I ta walka zaczyna się wtedy, gdy przestajesz żyć, by zadowalać innych, a zaczynasz działać zgodnie ze swoją prawdą. Nawet jeśli to kogoś zawiedzie, nawet jeśli to kogoś zrazi. Nie jesteś tu po to, by się dopasować. Jesteś tu, by wyrazić siebie, a to wymaga odwagi. Bo coś stracisz. Stracisz relacje, role, pochwały. Ale to, co zyskasz, jest o wiele cenniejsze. Szacunek do samego siebie.
Stoik nie działa w oparciu o cudze opinie. Działa zgodnie z rozumem, cnotą i swoim celem. Jeśli wiesz, kim jesteś, nie potrzebujesz aprobaty, a jeśli jeszcze nie wiesz, kim jesteś, nie odkryjesz tego, pytając świat. Musisz zacząć siebie słuchać, ufać swoim decyzjom, żyć z niewygodą bycia sobą, nawet gdy nikt cię nie zrozumie. Bo tu nie chodzi o to, by krzyczeć swoją prawdę. Chodzi o to, by ją żyć. A do tego nie trzeba pozwolenia, tylko decyzji, tylko charakteru, tylko odwagi. Świat nie zatrzyma się, by zrobić ci miejsce. Musisz je sobie wziąć. I gdy to zrobisz, zrozumiesz coś potężnego. Wolność zaczyna się wtedy, gdy przestajesz o nią prosić. Lekcja druga. Zacznij mówić nie bez poczucia winy. Mówienie nie to wyraz szacunku, a nie agresji. Ale nauczono nas czegoś przeciwnego, że odmawianie jest egoistyczne, że stawianie siebie na pierwszym miejscu jest niegrzeczne, że wyznaczanie granic oznacza odrzucenie. I tak zaczynasz mówić tak zobowiązaniom, które cię wyczerpują, ludziom, którzy wysysają z ciebie energię, planom, których nie chcesz. Rezultat jest prosty. Zawodzisz siebie, żeby nie zawieść innych. Epiktet powiedział to jasno. Jeśli chcesz być wolny, nie pragnij tego, co nie zależy od ciebie. A często tym ukrytym pragnieniem jest to, by wszyscy byli z ciebie zadowoleni. Ale to nie jest wolność. To emocjonalne zniewolenie. Wyobraź sobie, że jesteś ogrodem. Za każdym razem, gdy mówisz tak, choć chcesz powiedzieć nie, pozwalasz innym sadzić, co chcą na twojej ziemi. W końcu przestajesz rozpoznawać własną przestrzeń. Stoik rozumie, że nie to narzędzie przetrwania. Nie chodzi o to, by stać się zimnym czy obojętnym, lecz o to, by wiedzieć komu, kiedy i dlaczego oddajesz swoją energię. Mówienie nie bez poczucia winy to akt dojrzałości, wewnętrznej jasności i lojalności wobec siebie. Bo jeśli ty nie będziesz bronić swojego czasu, nikt tego nie zrobi. Jeśli ty nie będziesz chronić swojego spokoju, wszyscy będą chcieli go dla siebie. Zacząć mówić nie, to zacząć mówić tak samemu sobie. I choć to może być niewygodne, choć nie każdemu się to spodoba, to właśnie pierwszy krok do odzyskania kontroli nad swoim życiem, bez przepraszania za to. Lekcja trzecia.
Zerwij więzi z tymi, którzy gaszą twój wewnętrzny ogień. Nie każdy, kto ci towarzyszy, zasługuje na to, by zostać na twojej drodze. Czasem to właśnie osoby najbliższe najbardziej osłabiają twoją wewnętrzną siłę. Nie dlatego, że są złe, ale dlatego, że nie są już zgodne z tym, kim jesteś lub co chcesz budować. Utrzymywanie więzi z przyzwyczajenia, ze strachu albo z poczucia winy jedynie opóźnia twój rozwój. Seneka powiedział, przyjaźń powinna być mądra, nie ślepa. Jeśli ktoś stale kwestionuje twoje decyzje, drwi z twoich marzeń albo sprawia, że czujesz się mniej wart, to nie jest zdrowa relacja, to ciężar. Trudno to przyjąć, ale są więzi, które cię nie wspierają, one cię wyczerpują. Wyobraź sobie, że jesteś płomieniem. Są ludzie, którzy podchodzą, by ogrzać się twoim ciepłem. I są tacy, którzy dmuchają, by cię zgasić. Jeśli nie nauczysz się ich odróżniać, skończysz żyjąc wśród popiołów. Stoik nie otacza się tymi, którzy tylko bawią. Otacza się tymi, którzy go wzmacniają. Nie chodzi o to, by stać się zimnym czy odizolowanym, lecz o to, by zrozumieć, że twoja energia jest ograniczona i zasługujesz na to, by dzielić ją z tymi, którzy dodają, nie zabierają. Zerwij więzi, bez nienawiści, bez dramatu, ale z wewnętrzną stanowczością. Nie musisz wszystkiego tłumaczyć. Czasem wystarczy po prostu rosnąć w ciszy. I tak, na początku będzie boleć. Ale potem poczujesz nową lekkość, jasność, która pojawia się tylko wtedy, gdy decydujesz się chronić to, co w tobie płonie. Bo jeśli pozwolisz innym zgasić swój ogień, skończysz żyjąc życiem, które już nie należy do ciebie. Lekcja czwarta. Bądź niewygodnie szczery wobec siebie. Prawda nie zawsze jest ładna. Właściwie często boli bardziej niż jakiekolwiek kłamstwo, ale bez niej nie ma prawdziwego postępu. Możesz oszukiwać świat, możesz pokazywać obraz silnej, pewnej siebie, nawet szczęśliwej osoby. Ale jeśli w głębi duszy wiesz, że unikasz spojrzenia na siebie z uczciwością, to tak naprawdę odkładasz swoją własną przemianę. Epiktet powiedział, żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem samego siebie. A nie możesz być panem siebie, jeśli nawet nie masz odwagi stanąć twarzą w twarz z tym, co ukrywasz. Czy jesteś leniwy, ale udajesz, że to stres? Czy tkwisz w relacji, która już ci nie służy i udajesz, że wszystko gra?
Czy zdradzasz własne wartości i tłumaczysz każdą decyzję wymówkami? Bycie niewygodnie szczerym to zdjęcie masek, nawet wtedy, gdy nikt cię o to nie prosi. To usiąść sam ze sobą i przyznać się do tego, co robisz źle. Nie po to, by się karać, ale po to, by odzyskać kontrolę. Wyobraź sobie, że jesteś statkiem płynącym bez kompasu. Możesz płynąć dalej, oczywiście, ale w zupełnie złym kierunku. Szczerość to ten kompas. Czasem pokazuje drogę, której wcale nie chcesz widzieć, ale którą musisz przejść. Stoik nie chowa się za swoimi pragnieniami ani za swoimi lękami. Patrzy sobie prosto w oczy. Czuje dyskomfort. Poprawia się, bo wie, że jedyny sposób na zmianę życia to przestać się okłamywać. Kiedy decydujesz się być brutalnie szczery wobec siebie, wtedy zaczyna się prawdziwa wolność. Cała reszta to tylko ozdobiona klatka. Lekcja piąta. Zacznij, zanim poczujesz się gotowy. Czekanie na idealny moment to jedna z najbardziej wyrafinowanych form sabotażu. Przekonujesz siebie, że jeszcze nie jesteś gotowy, że musisz się więcej nauczyć, zdobyć więcej doświadczenia, zasobów, pewności siebie. Ale prawda jest taka, że to wieczne przygotowywanie się to często po prostu strach w przebraniu. Marek Aureliusz napisał: Nie trać więcej czasu na rozważania, czym jest dobry człowiek. Po prostu nim bądź. I to dotyczy wszystkiego. Przestań planować w nieskończoność i zacznij działać. Działanie to jedyna prawdziwa droga do nauki, rozwoju i postępu. Nie poczujesz się gotowy, bo rozwój zawsze wiąże się z dyskomfortem. Tu nie chodzi o to, by być w pełni przygotowanym, ale by być gotowym wewnętrznie. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu lodowatego basenu. Możesz mierzyć temperaturę, myśleć o tym, jak zimna będzie woda, wyobrażać sobie, jak zareaguje twoje ciało, ale naprawdę dowiesz się tego dopiero wtedy, gdy skoczysz. I tak, na początku to będzie szok, ale twoje ciało się przyzwyczai. Twój umysł też. Stoik działa, kierując się rozumem, nie strachem. Wie, że życia się nie przeczekuje, życia się doświadcza i że odwaga to nie brak strachu, ale decyzja, by iść naprzód mimo niego. Więc zacznij. Nawet jeśli nie czujesz się gotowy, nawet jeśli nie masz wszystkich odpowiedzi. Bo każdy krok, który dziś zrobisz, nawet z wątpliwościami, przybliża cię do życia, którego pragniesz i oddala od tego, które cię zatrzymuje.
Lekcja szósta. Przestań żyć, by zadowalać innych i zacznij żyć, by szanować siebie. Życie dla zadowolenia innych to więzienie, które z zewnątrz wygląda pięknie. Dostajesz aprobatę, pochwały, uznanie. Ale w środku coś się w tobie łamie za każdym razem, gdy mówisz to, czego nie myślisz, robisz to, czego nie chcesz, albo udajesz kogoś, kim nie jesteś. A to z czasem kumuluje się jak dług emocjonalny, który prędzej czy później będziesz musiał spłacić. Seneka powiedział: mądrym człowiekiem jest ten, który nie smuci się z powodu tego, czego nie ma, lecz cieszy się z tego, co posiada. A ty nie możesz cieszyć się swoim życiem, jeśli w głębi duszy wiesz, że zdradzasz własną istotę tylko po to, by inni byli zadowoleni. Wyobraź sobie, że jesteś domem z wieloma pokojami. Za każdym razem, gdy żyjesz po to, by się przypodobać, oddajesz komuś jeden klucz. A gdy chcesz wrócić do siebie, nie możesz. Zgubiłeś się w cudzych drzwiach. Stoik nie próbuje się podobać. Próbuje działać zgodnie z cnotą. A to czasem sprawia, że ludzie czują się nieswojo, są rozczarowani, a nawet odchodzą. Ale to, co dostajesz w zamian, to szacunek do samego siebie. A mając go, możesz zbudować wszystko. Nie przyszedłeś na świat po to, by stać się tym, kim inni chcą, żebyś był. Przyszedłeś, by odkryć, kim jesteś i uhonorować to w każdej decyzji. A kiedy zaczniesz żyć z tego miejsca, może i stracisz kilka uśmiechniętych twarzy wokół, ale zyskasz coś znacznie cenniejszego. Spokój z samym sobą. A ten spokój jest bezcenny. Lekcja siódma. Stań się strażnikiem swojej energii i swojego czasu. Twój czas i twoja energia to najcenniejsze zasoby, jakie posiadasz, a mimo to rozdajesz je, jakby były nieskończone. Zobowiązujesz się do rzeczy, które cię nie obchodzą. Spędzasz godziny na pustych rozmowach. Wyczerpujesz się problemami, nad którymi nie masz kontroli. A pod koniec dnia czujesz, że nie idziesz do przodu, że nie budujesz niczego prawdziwego. Epiktet powiedział: bardziej troszcz się o to, co sam o sobie myślisz, niż o to, co myślą o tobie inni. I to dotyczy również tego, jak decydujesz się przeżywać każdy dzień swojego życia. Jeśli nie weźmiesz odpowiedzialności za to, na czym skupiasz uwagę, zrobi to ktoś inny za ciebie. Wyobraź sobie, że jesteś wojownikiem niosącym zapaloną lampę pośrodku burzy. Ten płomień to twoja energia. Jeśli jej nie ochronisz, jeśli jej nie osłonisz, jeśli nie wybierzesz świadomie, kiedy jej używać, wiatr świata zgasi ją, zanim się zorientujesz.
Stoik nie oddaje się rozproszeniu ani hałasowi. Wybiera swoje bitwy. Nie marnuje czasu na bezsensowne dyskusje. Nie pozwala, by cudza presja wyznaczała jego priorytety. Wie, że każda minuta oddana bez świadomości to kawałek życia, który już nie wróci. Stanie się strażnikiem swojej energii to nie egoizm, to mądrość. Nie chodzi o to, by mówić nie wszystkiemu, ale by nauczyć się mówić tak, tylko temu, co naprawdę ma znaczenie. Bo każdy dzień przeżyty w rozproszeniu to kolejny dzień dalej od życia, które naprawdę chcesz zbudować. Lekcja ósma. Jeśli coś cię zabija od środka, pozwól temu odejść. Przywiązywanie się do tego, co boli, jest jedną z najcichszych form autodestrukcji. Może to być związek, praca, idea, wersja samego siebie, która już nie pasuje. A jednak trzymasz się tego mocno, jakby puszczenie tego oznaczało utratę czegoś istotnego. Prawda jest taka, że to, co najbardziej cię pochłania, nie jest sam ból, ale twoja opór przed jego odpuszczeniem. Marek Aureliusz napisał: szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. A jeśli twoje myśli stale krążą wokół tego, co cię łamie, to karmisz własne więzienie. Nie wszystko, co dobrze się zaczęło, musi trwać wiecznie. Nie wszystko, co zbudowałeś z wysiłkiem, zasługuje na to, by być podtrzymywane kosztem twojego spokoju. Wyobraź sobie, że niesiesz plecak na plecach, a każde wspomnienie, każde poczucie winy, każda nierozwiązana sytuacja to kolejny kamień. Możesz iść dalej, tak, ale przyjdzie moment, gdy ciężar nie pozwoli ci iść do przodu. Puszczenie to nie poddanie się, to wybór siebie. To powiedzenie dość, gdy dalsza droga nie ma już godności. Stoik rozumie, że ból jest częścią życia, ale nie jest z nim związany łańcuchami. Uczy się, akceptuje i puszcza. Bo każda rzecz, którą świadomie odpuszczasz, otwiera przestrzeń na coś prawdziwszego, bardziej zgodnego z tobą. A jeśli coś cię zabija od środka, najodważniejsze nie jest opieranie się temu, lecz uwolnienie się, nawet jeśli boli, nawet jeśli teraz wszystkiego nie rozumiesz. Twój spokój jest cenniejszy niż jakiekolwiek przywiązanie. Lekcja dziewiąta. Buduj życie, które nie potrzebuje zewnętrznej aprobaty. Życie w zależności od tego, co myślą inni, to bardzo subtelna forma niewoli. Starasz się osiągać rzeczy nie dlatego, że naprawdę ich pragniesz, ale dlatego, że oczekujesz, iż ktoś cię oklaskuje, doceni, podziwia. Jednak dopóki twoja wartość zależy od spojrzenia innych, zawsze będziesz podatny na zranienie. Seneka mówił to jasno. Niewolnikiem jest ten, kto żyje według opinii innych. I to prawda.
Bo kiedy zewnętrzny osąd staje się twoim kompasem, tracisz kierunek własnej autentyczności. Przestajesz pytać siebie, czego naprawdę chcesz i zaczynasz działać, by spełniać oczekiwania. Wyobraź sobie, że jesteś artystą malującym obraz na środku placu. Za każdym razem, gdy ktoś przechodzi i komentuje, zmieniasz kreskę, kolor, kształt. W efekcie nie masz dzieła swojego autorstwa, lecz odbicie tysiąca opinii, żadnej prawdziwej. Stoik nie lekceważy opinii innych, ale nie buduje na niej swojego życia. Jego miarą jest wewnętrzna wartość. Żyje według własnych zasad, nie oklasków. I choć to czasem bywa niewygodne, czyni go wolnym. Budowanie życia bez potrzeby zewnętrznej walidacji nie oznacza stawania się obojętnym lub aroganckim. Oznacza posiadanie stałego centrum, własnego głosu, który nie gaśnie pod wpływem wątpliwości, ani nie puchnie pod wpływem pochwał. Bo kiedy to, co robisz, pochodzi z twojej istoty, a nie z potrzeby bycia widzianym, wtedy zaczynasz naprawdę żyć. I w tym momencie twoja wolność przestaje zależeć od aprobaty świata. Lekcja 10. Zerwij ze wszystkim, co cię pomniejsza. Istnieją myśli, nawyki, relacje i przekonania, które działają jak niewidzialne łańcuchy. Przyzwyczaiłeś się do życia w tym, co wygodne, znane i bezpieczne. Nawet jeśli cię to ogranicza, nawet jeśli cię to tłumi, bo zerwanie z tym, co cię pomniejsza, wymaga czegoś więcej niż odwagi. Wymaga tożsamości. Marek Aureliusz jasno to ujął. Zadbaj znacznie bardziej o to, by nie szkodzić swojej duszy niż ciału. Za każdym razem, gdy odmawiasz sobie możliwości rozwoju z obawy przed konfliktem czy porażką, ranisz swoją duszę. To, co małe, nie tylko cię zatrzymuje, ale z czasem przekonuje cię, że to wszystko, na co zasługujesz. Wyobraź sobie, że jesteś orłem zamkniętym w klatce od urodzenia. Możesz chodzić, jeść, przetrwać, ale nie do tego zostałeś stworzony. Twoją naturą jest latanie. I jeśli nie rozbijesz klatki, nieważne jak pięknie ozdobiona by była, pozostanie ona więzieniem. Stoik nie dostosowuje się do przeciętności. On ją konfrontuje, szuka dyskomfortu. Wymaga od siebie. Zerwanie z tym, co cię ogranicza, może oznaczać porzucenie wersji siebie, która już nie jest zgodna z twoim celem.
Może to boleć, ale jest konieczne, bo jeśli chcesz życia, które ma sens, które cię wypełnia i rozwija, nie możesz dalej się kurczyć. Zrywanie to nie niszczenie, to wyzwolenie. To przestanie być tym, kim inni oczekują, a zaczęcie bycia sobą. A to, choć budzi lęk, jest początkiem wszystkiego, co wielkie. Już usłyszałeś 10 lekcji. To nie są ładne frazesy do udostępniania w mediach społecznościowych. To zasady, według których warto żyć. I teraz to ty decydujesz, co z nimi zrobisz. Bo jedno jest pewne, nikt nie przyjdzie, by cię uratować. Nikt nie da ci pozwolenia, żebyś się zmienił. Nikt nie odda ci czasu, który straciłeś, zadowalając innych, milcząc, czekając. To jest twój punkt przełomowy. Albo dalej żyjesz na autopilocie, powtarzając wzorce, które cię pomniejszają, albo robisz ten niewygodny krok ku prawdziwej kontroli nad swoim życiem. Odzyskiwanie kontroli nie jest wybuchem. To codzienna dyscyplina. To odwaga, by powiedzieć nie, kiedy wcześniej milczałeś. To odejście od tego, co gasi twój ogień, nawet jeśli boli. To spojrzenie sobie w oczy z brutalną szczerością i niewzruszenie trwanie. To odpuszczenie wszystkiego, co cię niszczy, bez oczekiwania, że świat ci za to podziękuje. To zrozumienie, że nikt nie ma prawa określać twojej wartości, jeśli sam mu tej władzy nie dasz. To ty decydujesz, gdzie płynie twoja energia, czemu poświęcasz swój czas, jakimi myślami karmisz swój umysł. Stoicyzm to nie zimna filozofia, to ogień pod kontrolą, to charakter, to skupienie, to wybór trudnej drogi, bo wiesz, że ta łatwa prowadzi tylko do frustracji, a to wymaga odwagi. Wymaga, byś każdego dnia wstawał z intencją, by być sobą, bez masek, bez wymówek, bez odkładania na później. Świat będzie chciał cię rozproszyć, uzależnić, osłabić, ale ty już nie jesteś na to gotowy. Już nie. Bo zrozumiałeś, odzyskanie kontroli nad swoim życiem to nie przywilej, to odpowiedzialność. A jeśli sam jej nie podejmiesz, zrobi to ktoś inny za ciebie. Więc zrób ten krok, nawet jeśli głos ci się trzęsie, nawet jeśli boli puścić, nawet jeśli nie wiesz, co będzie dalej. Zrób to mimo wszystko, bo jedyny prawdziwy moment to ten. A każda minuta, którą spędzasz, odkładając swoją wolność, to minuta, w której przestajesz być panem własnej historii.
Nie proś już o pozwolenie. Nie czekaj na znaki. Weź odpowiedzialność. I niech twoje życie od dziś będzie aktem woli, nie strachu. Jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na wszystko z większą jasnością, jeśli któraś z tych lekcji trafiła do ciebie i przypomniała ci, jaką osobą chcesz się stawać każdego dnia, nie odchodź bez zostawienia śladu. Zasubskrybuj kanał, żeby dalej uczyć się, jak panować nad swoim umysłem i wzmacniać charakter w oparciu o mądrość stoików. Daj lajka, jeśli doceniasz treści, które nie mają cię zabawiać, ale obudzić. A jeśli coś poruszyło cię w środku, podziel się tym w komentarzu. Tu nie chodzi o hałas, chodzi o przemianę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trwaj, milcz i rośnij.